Witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku. Dziś zajmiemy się klonem, który po rozkazie sześćdziesiąt sześć został Jedi. Wybaczcie za hałas w tle, będzie on tylko w początkowym y, nagraniu na sam start, dalej już powinno być bez problemu, bez żadnego szumu. Zapraszam do oglądania.
Dzisiejszy bohater nazywa się X dwa, natomiast jego brat X jeden. Obydwaj zostali stworzeni w tajemnicy przez Kaminoan w dwudziestym drugim roku przed bitwą o Yavin z D N A Jedi Fallona Greya. Mimo to bracia zostali wcieleni do Wielkiej Armii Republiki i walczyli u boku klonów stworzonych z D N A Jango Fetta. X dwa walczył w wielu bitwach, na przykład w bitwie o Tatooine, lecz jego najważniejszymi dwoma starciami było na pewno po pierwsze to na Coruscant. W momencie, kiedy Grievous chciał porwać kanclerza, na ulicach Coruscant droidy zaatakowały stolicę Republiki. X dwa u boku Mace'a Windu bronił swojego miasta. Udało mu się nawet stoczyć starcie razem z Mace'em z generałem Grievousem, cyborg jednak uciekł. Finalną bitwą, jaką X dwa stoczył do Republiki, było starcie o Cato Neimoidię. To właśnie w tym starciu mistrz Plo Koon podczas rozkazu sześćdziesiąt sześć został zastrzelony w swoim myśliwcu. Najpierw droidy dokonały abordażu, a kiedy X dwa odparł atak z krążownika, wylądował na planecie. Tu jednak po praktycznie wygranym starciu padł rozkaz sześćdziesiąt sześć i niestety X dwa nie zawahał się, zabijając swojego Jedi. Po zgładzeniu mistrza Ferrody X dwa dołączył do Imperium. X jeden, czyli brat naszego bohatera, również dołączył do Imperium, jednak X dwa zaczął wątpić w słuszność działania Imperatora. Znalazł on na planecie Dantooine pewnego Jedi, który ukrywał się wśród farmerów. Tam X jeden razem z żołnierzami zaatakował ich, próbując zabić każdego na tej planecie. I w głównej mierze to mu się udało, ponieważ przy życiu został śmiertelnie ranny Jedi, a także X dwa, który odłączył się od Imperium. Mistrzem Jedi okazał się Fallon Grey, czyli praktycznie ojciec naszej X dwa. Poświęcił on resztkę swojej energii, aby ocalić rannego X dwa i pozwolić mu żyć. Sam poświęcił się dla swojego klona. X dwa spędził aż piętnaście lat na planecie Dantooine w roli farmera, dopóki nie odkrył go dawny mistrz Fallona Greya, Rahm Kota, czyli przyjaciel pewnego wojownika imieniem Galen Marek. Rahm Kota nakazał X dwa uratować z Geonosis pewną grupę rebeliantów, która została utworzona w nowy oddział i pod dowództwem X dwa został nazwany Eskadrą Szarych, na cześć Fallona Greya. Pod wodzą Koty i innych dowódców rebeliantów X dwa stoczył wiele kluczowych bitew dla Sojuszu, między innymi w bitwie o Yavin, bitwie o Hoth i bitwie o Endor. Podczas tych wszystkich bitew X dwa wiele razy mierzył się ze swoim bratem, X jeden, jednak praktycznie za każdym razem udało mu się uchodzić z tego starcia zwycięsko lub chociaż ujść z życiem. Po śmierci Imperatora X dwa odkrył w sobie jednak talent do korzystania z mocy. Został przeszkolony przez Luke'a Skywalkera i została mu nadana ranga rycerza Jedi. Od Luke'a dostał on również miecz świetlny. Jego pierwszą misją w roli rycerza była ochrona miasta w chmurach i uratowanie życia Lobotowi, a także Lando Calrissianowi.
X dwa wciąż jednak szukał swojego brata, który stał się mrocznym wojownikiem ciemnej strony mocy. W tym celu X jeden, aby poszukiwać wiedzy, udał się na planetę Vjun, do dawnego zamku Lorda Vadera. Jego śladem podążył X dwa, który jednak nie natknął się tam na swojego brata, a jedynie odnalazł stary holokron. Finalnie jednak spotkał się z nim na Mustafarze, gdzie okazało się, że X jeden próbuje stworzyć armię mrocznych klonów wrażliwych na moc z D N A Luke'a Skywalkera. Doszło na Mustafarze do starcia, które wygrał X dwa, darował on jednak życie X jeden. Mimo to jego brat postanowił zabić go. W samoobronie X dwa dokonał jednak żywota X jeden, kończąc panowanie Mrocznego Lorda. I tu właściwie kończy się historia obu dwóch klonów. Z tego co wiemy, to X dwa jako Jedi nadal żyje, a po starciu na Mustafar dorobił się rangi Mistrza Jedi. Jeśli chcecie jeszcze lepiej poznać tą historię, to zapraszam Was do zagrania w grę Star Wars Battlefront Elite Squadron. Jest to dość stara gra, ale ma bardzo przyjemną kampanię, także bardzo Wam to polecam. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało, wtedy bardzo się cieszę. A jeżeli macie jakieś uwagi lub, y, coś, co można poprawić, to z wielką chęcią Was wysłucham, bo przecież chodzi o to, żeby te filmy jak najlepiej się Wam oglądało. Życzę wszystkim miłego dnia, zdrowych i szczęśliwych wakacji i do usłyszenia.